To jest turniej Porzeracze Puul, 10. turniej. Byłam już 2 lata, rok temu i 2 lata, ale ja nie jeździłam, tylko kibicowałam.
Jeździłam, jest fajny tor, bo można się wywalić.
Znajdujemy się na granicy Ostrowa Wielkopolskiego i Topoli. Generalnie, aby ktoś chciał do nas trafić, wystarczy w Google Maps wpisać Pożeracze Puul Arena i to właśnie jest ten nasz obiekt. Obiekt prywatny, ale dostępny tutaj dla wszystkich, także znany tutaj w okolicach. To wyszło chyba z 12 lat temu może, kiedy trafiły do nas pitbike'i pierwsze. O ile dobrze pamiętam, to mój syn Bartosz chyba zaczynał coś tam jeździć z Darcy Wardem, no i chyba z Holderem Krzysztofem, tak mi się wydaje.
Każdy zobaczył, każdy się przejechał i tak z roku na rok coraz było nas coraz więcej, coraz więcej tych pitbike'ów, także od, można powiedzieć, Bartka Ciupki się to wszystko zaczęło.
Brachol przywiózł pitbike'a kiedyś z Anglii i tu trochę z chłopakami pojeździliśmy po tych polach i tak dalej, jeden się przewrócił.
Nie, wiesz, to było tak, kupiliśmy to pole od sołtysa, pamiętasz?
No.
Sołtysa, nie było nic. I potem był pomysł, żeby to zrobić tor taki mały, piaskowy i się zaczęło w sumie, nie?
No.
Pamiętasz?
No tak.
No, było były cztery osoby wtedy?
Ogólnie
Pięć.
Znałem się bardzo dobrze z braćmi Ciupkami, z Kubą i z Bartkiem. Poznaliśmy się oczywiście przez żużel. Na co dzień jestem kierownikiem drużyny w TŻ Ostrowi, także przez ten żużel nawiązaliśmy kontakt i właśnie przez to udało się nawiązać współpracę i jestem tutaj dzisiaj razem z nimi.
Dubu, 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 niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam!
Bawimy się tym 12 lat, turniej ten dzisiejszy jest 10. No, główne trofeum to jest Puchar Prezesa Pożeraczy Puul. Naszym imprezom generalnie przyświeca taki cel, żeby przy okazji zabawy pomagać też przeważnie chorym dzieciom. I wydaje mi się, że to jest najważniejsze. To jest takie z jednej strony zwieńczenie całego sezonu żużlowego, bo w listopadzie praktycznie żużla już nie ma. Z drugiej strony spotkanie mechaników i ludzi z żużla u nas tutaj w środku Polski, gdzie każdy ma mniej więcej tyle samo kilometrów nawet z odległych stron.
Dla zabawy dla nas po całym sezonie, jak pracujemy, żeby odpocząć, odreagować. Od jakiegoś czasu zaczęliśmy pomagać też między innymi zbierać pieniążki na cele charytatywne, także jest zabawa w pewnej kwestii też połączona z jakimś takim dobroczyńcem.
Jesteśmy dobrymi ludźmi, którym pomagamy innym ludziom, dając im zabawę i rozrywkę w taką sobotną pogodę jak dzisiaj. Także zapraszam wszystkich mimo deszczu.
To znaczy mój teściu tu jest pierwszym, Sławek Oszczęda jest pierwszym tak jakby sponsorem, można nazwać, Pożeraczy Puul, jak oni tutaj początkowali, to on takim pierwszym gościem, później sponsorem i to tak się wszystko od niego wzięło.
To jest fajna frajda, przygoda. Naprawdę polecam każdemu, kto lubi motory. Oderwanie od rzeczywistości, fajna zabawa, spotkanie przede wszystkim z nimi wszystkimi tu w jednym miejscu, bo w sezonie nie ma czasu na to. Jest fajnie, naprawdę polecam.
Dopiero rok czasu jeżdżę tak naprawdę i tylko że nie na takim torze, tylko w Głażewie, tam na trochę innym. Ale no, jak można komuś pomóc, to czemu nie? To ja zawsze jestem bardzo chętny i jeżeli niesie to pomoc, no to dlaczego nie?
Przyznam, że ominąłem pierwszą edycję i do dziś żałuję. <laughs> W związku z tym następnych postaram sobie nie darować. Jest to bardzo fajna impreza i aż strach byłoby i żal tego nie zrobić. To nawet nie chodzi tylko o to, że się fotografuje. No, po prostu tutaj warto być. To jest wydarzenie i sportowe, i charytatywne, i towarzyskie, więc po prostu no, to taki must have.
Znaczy z marszu zawsze jest ciężko, nie? Trzeba trochę się objeździć, tym bardziej, że formuła jest, że jedziemy bez hamulcy, także no to wymaga jakiegoś tam przyzwyczajenia.
Czy się najważniejsze dla mnie to jest, żeby się nie wywalić, nie? Z tym mam zawsze problem. <laughs>
Jestem dobrze przygotowany, myślę, że będzie chociaż widowisko, będę się starał zrobić jak co roku jakiś wynik lepszy. Zawsze miałem pecha, dzisiaj myślę, że ten pech mnie opuści i będę mógł się cieszyć z dzisiejszego dnia.
To kształt to właśnie bardziej pod żużel ten kształt chcieliśmy zrobić, żeby tak tylko w lewo jeździć, bo w prawo zawsze trochę ciężej się jedzie, jakoś tak, nie wiem, nienaturalnie się jedzie.
A beczka powstała, ten nasz pierwszy tutaj łuk, przez to, że często stąd wypadaliśmy i chcieliśmy jakoś tak zabezpieczyć to miejsce. No ale tak się złożyło, że czym wyższy jest łuk, tym wyżej jedziemy i tak i tak cały czas wypadamy, także.
Oczywiście jeżdżę na pitbike MRF, spodziewam się, no koło dziesiątki podejrzewam, a na spokojnie, grzecznie, żeby sobie żadnych szkód nie narobić.
Jest duża różnica, ale nie jest tak ciężko. Tor jest szybki, także trzeba trochę uważać. Inna kontrola, ale nie jest ciężko. Polecam młodym chłopakom, którzy chcą się uczyć jeździć, zapraszam na pitbike, to jest naprawdę dobra opcja na początek.
No i ta pomoc. Ta pomoc jest naprawdę fajna. Ja bardzo często właśnie mam kontakt z tymi chorymi dziećmi, wiem, co to znaczy i każda złotóweczka naprawdę się bardzo liczy. U nas nie kosztuje nic, u nas się można poczęstować wszystkim, nic nie będzie płatne, żadna kawka, herbatka, żadne poczęstunki, żadna kiełbaska, ale ludzie bardzo chętnie do puszki wkładają pieniążki i zbieramy naprawdę niezłe sumki. Oczywiście puszki są z fundacji, wszystko jest oczywiście rozliczane przez fundację. No i to jest fajny cel. Myślę, że to jest ten najważniejszy cel. Prawie tak jak na żużlu, z tym, że jedziemy 3 okrążenia. Za pierwsze miejsce zawodnik dostaje 4 punkty, za ostatnie dostanie 1 punkt, chyba że nie dojedzie, to ma wtedy 0. To jest generalnie zabawa. To jest turniej dla mechaników żużlowych i dla wszystkich, którzy się koło tego żużla mocno kręcą. Zawsze startuje w naszych zawodach jeden zawodnik czynny, taki mamy regulamin. No niestety w tym roku Mateusz Cierniak nie przyjedzie, ponieważ się rozchorował. Spakował nawet busa i obiecał, że jak rano się będzie dobrze czuł, to przyjedzie. No niestety choroba go zmogła. Nie mamy dzisiaj czynnego zawodnika z licencją.
Opieka medyczna stwierdziła, cytuję: będzie dobrze.
Motory pitbike od MRF, 140 pojemność, tak.
140 pojemności.
Niektórzy mają tuningowane, niektórzy nie. Większość już teraz ma.
A co potem tam każdy ma w tym motocyklu, tego nie wiemy.
To jest tajemnica tunera, ale na pewno jest bardzo dobrze przygotowany i szybki.
Będę jechał na świeżo, nic nie zmieszane, także...
Są różne tajniki, można kombinować, jak tylko się da, prawda? Powiem na własnym przykładzie, im więcej kombinuję, tym czasem jest gorzej, także lepiej nie kombinować.
Nie, ja nie tuninguję, jadę na tym, co mam, więc zobaczymy, co będzie.
Tutaj bardzo się staram, żeby zrobić jakby połączenie emocji, które są wokół, czyli tej emocji fajnej imprezy, fajnego spotkania, kiedy one opadają i przechodzą natychmiast w emocje sportowe, bo tutaj jak się chłopaki pod taśmę ustawią, to nie ma zmiłuj.
Czarny koń, bo ja zawsze stawiam na widowisko. To kibice są tym, dlaczego tutaj jeździmy i no albo jadę z przodu, albo przynajmniej się staram jechać z przodu.
Tanio skóry nie oddam, będę trzymał gaz cały czas. Liczy się przeważnie przede wszystkim dobra zabawa.
Każdy tor jest trudny, wiadomo, że na początku będzie fajnie, ale później jak już się rozkopie, no to już będzie ciężej, ale myślę, że będzie dobrze.
Niby to jest zabawa, ale jak siadamy na ten motor, to już nie ma zabawy, już nie ma koleżeństwa i tak dalej. Przez to te nagrody są cały czas takie stonowane. Główna nagroda jest taki mały skuter od firmy, tak, skuter śnieżny od naszego sponsora Moto SW. Później jakie mamy bony, talony, jakieś drobne upominki też od sponsorów, także no sery od firmy Lazur i jest dużo, naprawdę wiele, wszystko od sponsorów, także jest o co jechać, mam nadzieję.
Sery fajne mamy też, nie? Sery pleśniowe, także jest sporo tego. Nazbierało się.
Jest ścisk, bo tutaj tak naprawdę każdy wyścig może decydować o miejscu, które zajmiemy na koniec.
Chociaż chłopaki czasami ostro pojadą, ale to wszystko jest w granicach fair play, także naprawdę polecam każdemu.
Powiem tak, no żadna jazda motorem nie jest bezpieczna, nie oszukujmy się, tak? No jest to na pewno jakieś zwiększone ryzyko kontuzji i adrenaliny, no ale to już jest w nas, to już Nie płynie krew w żyłach, tylko adrenalina, jak my to mówimy, się śmiejemy, także no jest na pewno większe ryzyko, ale myślę, że dzisiaj to spotkaliśmy się wspólnie, żeby się pobawić. Myślę, że będziemy się nawzajem oszczędzać i unikać większych tam stykowych sytuacji i kontuzji.
To jest chyba cały urok tego toru, że to jest bardzo mało miejsca, jest bardzo ciasno. Przy czterech zawodnikach naprawdę jest dużo fajnych akcji, dużo ciekawych rzeczy się dzieje, także ten tor, te swoje wymiary tutaj nie są przypadkowe, dlatego też pewnie to już 10. turniej. No te zawody już mają naprawdę swoją taką pitbike'ową historię i w sumie to jest taki najbardziej kultowy pitbike'owy event w Polsce, jeśli chodzi o początki, to już w ogóle bezsprzecznie najstarszy.
Przede wszystkim na tym torze liczy się technika, dobre pokonywanie tutaj właśnie tych dwóch górek, jak my to mówimy, dobre wejście i tyle. Myślę, że głównie właśnie to jest mały techniczny tor i trzeba po prostu uważać na tych podjazdach, na tych górkach przede wszystkim.
Nie, technicznie parę rzeczy już się robi odruchowo tak naprawdę. Szybkości chyba summa summarum są troszeczkę mniejsze niż na żużlu i moja dyscyplina pracy prawdopodobnie trochę też, ale przyznam, że już się powoli nie zastanawiam, co jak zrobić, tylko po prostu to robię. Nie wiem, jakiś gen mi się wykształcił chyba.
Trzeba dać z siebie wszystko i naprawdę nie żałować samego siebie. No, wiem, że oni tutaj przychodzą między innymi dla mnie, więc ja też chcę dać coś od siebie. Tak, mam ochraniacze, czasami dla bezpieczeństwa też jadę z tyłu, ale ochraniacze są, tutaj łokcie, kolana, cała zbroja, bez tego na tor nie wyjeżdżam.
Zawodnicy przyjeżdżają no bardzo różnie. No Maciek Merchel jeździł na przykład, jak jeszcze u nas jeździł, przyjeżdżał z Koszalina aż. Przyjeżdżali z Rybnika bracia Momotowie. Kacper Gomólski, czynny zawodnik, był tutaj chyba ze dwa razy, może trzy, już nawet nie pamiętam. I na pewno raz wygrał, może dwa, też nie pamiętam, bo to nie najważniejsze jest. Szymek Woźniak na pewno też.
A dlaczego wąsy wszyscy mają?
No taki pomysł tutaj wymyślił prezes. Jest to akcja, która wywodzi się tam bodajże z Anglii. To jest na badanie się po prostu tak, wąsopad tak zwany po polsku, Movember po angielsku. Jest to taka akcja, żeby po prostu badać się, zapobiegać rakom prostaty.
Znaczy ja mam wąsa cały czas, brodę też, to jest moje takie drugie dziecko, ja to się śmieję, nigdy nie zgolę brody.
No tutaj można nazwać to tradycją chyba dzisiejszych zawodów, że wszyscy dość długo hodowali, pielęgnowali swoje wąsy. Ja poszedłem trochę na skróty, skorzystałem z taśmy i ze sztucznych wąsów.
Gdzie można zobaczyć twoje zdjęcia?
Prawdopodobnie będzie to internet i właściwie kilka takich stricte żużlowych i sportowych stron, natomiast wyślę, zobaczymy, czy to się opublikuje do angielskiego Speedway Stara. Natomiast tutaj robię troszeczkę ukłon również w stronę organizatorów i uczestników. Właściwie te moje zdjęcia wszyscy uczestnicy w komplecie dostaną, żeby też mieli jakąś pamiątkę i jest to jakaś forma mojego wsparcia dla idei tutaj, którą prezes wszystkich prezesów, prezes Ciupka zrobił. Ja nie jestem majętnym człowiekiem, ale umiem robić zdjęcia, więc chociaż w ten sposób spróbujemy to jakoś wesprzeć.
Zawsze mnie zaskakuje to, że nawet jak pada deszcz albo czasem śnieg, to oni się śmieją, jakby to była po prostu hawajska plaża. Bo wszyscy wiedzą, że to z serducha i z głowy wychodzi to, jaki będzie nastrój, klimat, czy ktoś zmarznie, czy nie. I dzisiaj i padało, i wiało, a oni to się wszyscy śmieją, walczą, cieszą się i jeszcze raz podkreślam, dla ludzi, którzy naprawdę potrzebują tego, dla dzieciaków, są w stanie poświęcić bardzo dużo i to mnie zawsze zaskakuje, niezmiennie.
Ja się tak troszeczkę wygłupiłem z tymi włosami i powiedziałem, że 12 zł kosztuje moja wizyta u fryzjera i byłem pewny, że tam może do stówki dojdziemy. No jeśli ktoś licytuje moją tą marną czupryjkę za 3000 zł, żeby wspomóc konto chorej dziewczynki, to pełen szacun. I my się z takimi tutaj spotykamy często sygnałami, z takimi ludźmi właśnie.
Raz wygrałem, dwa razy chyba byłem drugi, raz trzeci, także, ale bywały też te słabsze turnieje, ale najważniejsze, że w fajnym gronie i fajnie wspominam wszystkie.
W zeszłym roku byłem czwarty, ale dla mnie liczy się, żeby się załapać na kolejny rok dalej, żeby tutaj być i się ze wszystkimi dobrze bawić.
Pierwszy sezon zakończyłem bodajże po dwóch biegach z powodu defektu motocykla. W ostatnim sezonie też nie pojechałem, o ile się nie mylę, wszystkich biegów.
Myślę, że jest to najlepsza impreza, jeżeli chodzi o zawody typu pitbike w Polsce, jak i myślę na świecie, także dlatego myślę, że warto przyjść tutaj.
Tym bardziej teraz, jak jeszcze tu Łukasz Pawlikowski z Maciejem Merchelem robią imprezy też w całej Polsce i naprawdę jest coraz bardziej popularny sport i naprawdę się dziwię, jak to się szybko rozprzestrzeniło, bo na początku tylko my tu przyjechaliśmy motorami, mieliśmy 5 osób na miejscu i od tego zaczynaliśmy, a później tu chłopaki podciągnęli też i tak to rozmuchali teraz, że naprawdę czapka z głów dla ekipy, bo jest coraz bardziej popularny sport, naprawdę jest super sprawa.
Było 5-6 osób, nie?
Tego się nie da podsumować, a przynajmniej nie w jednym zdaniu, ani w czterech. To każda edycja niesie za sobą jakieś nieprzewidywalne rzeczy. Dzisiaj nieprzewidywalne było serce jednego z ludzi, jednego tutaj z sąsiadów, myślę, kilku, no bo dolicytowali do 3000 ponad złotych dla potrzebującej dziewczynki. To jest cudowna rzecz pożeraczy, poza tą rywalizacją, która jest zawsze za ostra, bo oni zawsze obiecują, że w tym roku może troszeczkę odpuścimy, może tor będzie za, za bardzo wymagający i trzeba będzie troszeczkę ująć gazu. Nie, to jest niemożliwe. Oni nigdy nie odejmują gazu, zakładają kaski i zmieniają się w jakieś potwory. To poza tym wszystkim jest ważne to, żeby się śmiać do siebie, żeby się szanować wzajemnie, żeby mieć dla siebie dużo życzliwości i serca dla tych, którzy potrzebują.
Pierwszy raz udało mi się stanąć na podium po 10, w sumie w 10. edycji turnieju, także jestem mega, mega szczęśliwy. Jeszcze aby brat nie był w szpitalu, to by się w ogóle był, no byłaby mega radość, ale z miejsca się bardzo cieszę i super, naprawdę fajny dzień. Oj, konkurencja jest z roku na rok coraz większa i naprawdę chłopaki niby koledzy, ale na torze to już nie jest koleżeństwo i trzeba cały czas być na baczności i uważać, gdzie się jedzie. Także czapka z głów do chłopaków, były piękne akcje z tego, co widziałem, niektóre przynajmniej biegi. Jest konkurencja i się coraz większa robi.
Zadowolony z wyniku?
Tak, jestem bardzo zadowolony. Chciałem podziękować sklepowi Pitbike za szybką oponę.pl. Panu Robertowi Barzakowi, jeśli ogląda, pozdrawiam, dzięki za szybkiego pita. Jestem nadal w szoku, że jestem drugi, bo do ostatniego wyścigu nie wiedziałem nic tak naprawdę.
Ciężko było?
Tak, ciężko było, nie mogłem się dopasować, koledzy byli szybsi, ale udało się nazbierać punktów i być drugim, więc jestem bardzo szczęśliwy. Jeszcze raz dziękuję moim sponsorom, którzy mnie wspierają i osobom, którzy kibicowali. Jestem naprawdę ogromnie szczęśliwy, że w końcu się udało po tylu latach wejść na to podium.
No nie było łatwo, tym bardziej, że tor trochę zaskoczył, był zupełnie inny niż do tej pory. Po prostu był dużo taki bardziej miękki i mocno się zrywał.
A co było najtrudniejsze? Zawodnicy czy raczej tor?
Chyba presja związana z obroną tytułu. To jest kapelusz prezesa na wzór czapki Kadyrowa na żużlu i tutaj, tak jak widać, każdy ze zwycięzców mógł zostawić po sobie pamiątkę.
Jaka będzie twoja pamiątka?
No, kolejną naszywkę do szyi, po raz drugi mogę się wyhaftować na tej czapce.
Niech żyje nam prezes naszego klubu! Niech żyje
No nie ma drugich takich zawodów. Nie ma. To są ludzie wywodzący się ze środowiska jednak żużlowego, którzy całe życie sobie wkręcają to, że nie ma hamulca, albo nawet jak jest, tak jak tutaj, to się go nie używa, że się startuje w czterech, jeździ dookoła, no ale tu dochodzi hopka, bandy bardzo mocno podniesione, więc jest to tak unikalne, ani żużlowiec by się tu nie odnalazł, chociaż startowali tu nie byli jacy żużlowcy, ani człowiek stricte z pitbike'ów też miałby problem, więc to jest jakaś taka dziwna arena, miejsce, przestrzeń, teatr przedziwny, który wszystkich traktuje równo, równie bezlitośnie, tak bym powiedział, i testuje absolutnie genialne umiejętności. I dlatego to jest tak wesoło.